Ostatnia książka, która ukazała się na rynku Twojego autorstwa, nosi tytuł Miłość jest wieczna. Źródła nadziei po stracie bliskiej osoby. Jest to niezwykle ważna dla Ciebie książka, bo opowiada o małżeństwie, ale także o Twoim mężu, Krzysztofie Szpitalnym. Opowiedz, dla kogo napisałaś tę książkę.
No właśnie, z myślą o moim mężu, ale i też ona mi pomogła zrozumieć to doświadczenie żałoby. No więc ku pamięci męża, który był dla mnie bratnią duszą przede wszystkim, bardzo bliską osobą, najbliższą. E, oczywiście córka również. E, I po prostu, żeby ta pamięć o tym, ile dobra była w mężu, ile było dobra w mężu, co nam się razem wspólnie udało dzięki mężowi, żeby ona jakoś została zapamiętana w tej publikacji i również to, co w tej chrześcijańskiej koncepcji żałoby w ogóle, w, w temacie cierpienia i śmierci, przede wszystkim jest nadzieją. Chrześcijaństwo daje wielką nadzieję na to, że nic się nie kończy, śmierć niczego nie kończy. Dla sakramentalnego małżeństwa absolutnie. Więc jest tak zwane małżeństwo przede wszystkim, jeżeli jest sakramentalne, jest małżeństwo eschatologiczne, czyli trwa na wieczność, poza ten y, obszar życia. Więc bardzo pragnęłam zrozumieć, poznać również teologię małżeństwa właśnie po odejściu męża czy żony.
żeby mieć nadzieję, upewnić się, ugruntować moją wiarę na spotkanie z mężem po, po odejściu, bo, bo byłoby mi dzisiaj o wiele trudniej o tym mówić, gdybym tej nadziei nie miała, bo zwyczajnie tęsknię. Bardzo tęsknię za tym spotkaniem ponownym.
Które na pewno nastąpi. A jaka jest tajemnica szczęśliwego małżeństwa?
O, pytanie szerokie. Pytanie szerokie. Pamiętam, że mówiła nam pani doktor Sujak i w swoich książ- książkach wielokrotnie, że relacje w małżeństwie to jest tle, w ogóle dialog małżeński jest tlenem dla relacji w małżeństwie. Jeżeli my nie poświęcimy czasu dla siebie w rozmowę, nie będziemy słuchać siebie nawzajem uważnie, aktywnie, no to się nie spotkamy, to nie zrozumiemy jeden drugiego. Każdy z nas potrzebuje tego, żeby być wysłuchanym, zrozumianym. No i czasami moje potrzeby wygrywają, czasami męża wygrywają. No to też jest sposób na, na negocjacje, więc trzeba też negocjować. Dzisiaj moje, a jutro twoje, nie? I co jest bardziej wartościowe, żebyśmy ocenili. Także myślę, że, że to, to jest bardzo, bardzo ważne.
Czyli dialog.
Dialog, absolutnie.
Mm, dialog. O czym będzie Twoja kolejna publikacja? Może o radości, o której też rozmawiałyśmy w jednym z poprzednich e, rozmów.
No, myślę, że, że ci, ci potwierdzę, ale i cię zaskoczę, bo to nie będzie wprost radość, ale absolutnie e, zaproszenie do tego, żeby, żeby żyć radością, czyli młodością serca. Tytuł mojej publikacji, nad którą pracowałam parę lat, jest w przygotowaniu do wydania. Jest pochwała bycia starszym, czyli jak pięknie być starszym. Starszym nie znaczy, że starym. Stary, a starszy, dwie różne, dwa różne słowa i znaczenia tych słów. My mamy jako starsi być mądrzy. Po prostu my mamy zdobywać przez życie mądrość. Tu nie chodzi tylko o zdobywanie wiedzy takiej akademickiej, ale o mądrość, o co, co jest ważne naprawdę w życiu, co wybierać w życiu, co jest naprawdę ważne. To jest ta mądrość życiowa. Są tacy ludzie, którzy nie skończyli wielkich uniwersytetów, a są ogromnie mądrzy, mądrzy życiowo. I tam będę, mówię o tym, Co mówią badania na temat starzenia się, co pomaga w tym, żeby się nie starzeć, bo łatwiej się starzeć niż dojrzewać. Przykłady różnych nacji, narodowości, które się nie starzeją i ciągle mają młode serca, mimo osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki, ciągle są młode sercem. I to się bardzo pięknie pokrywa w chrześcijaństwie, bo um, człowiek zewnętrzny niszczeje, a człowiek wewnętrzny wzrasta. Więc to się dokładnie pokrywa, prawda, że my wewnętrznie jesteśmy ciągle młodzi. Mam taką koleżankę we wspólnocie, która, która mimo siedemdziesięciu lat zawsze jest bardzo promienna, radosna, absolutnie taka dająca dużo witalności nam. I ja ją pytam, mówię: Tereniu, skąd ty, skąd u ciebie ta radość, ta witalność? A ona mówi tak: ten, kto wierzy, zawsze jest młody. <laughs>
<laughs> Czyli jest konkretna rada. <laughs>
Także i tam jeszcze w tej książce Pochwała bycia starszym, czyli mowa o, o, o dążeniu do tego, żeby być mądrym, no po prostu szeroko pojęta mądrość, czyli być mędrcem. Tu można być mędrcem mając nawet czterdzieści lat. Jeżeli umiemy wyciągać wnioski, nauki, gromadzimy taką dobrą, mądrą wiedzę.
Tak od razu powiedzmy, że nie łączy się to z, z nie jest tożsame z inteligencją.
Absolutnie nie. Na, z umiejętnością wyboru, z umiejętnością wyboru też, z inteligencją w pewnym stopniu tak.
W stopniu, tak.
Natomiast jest jeszcze taki dodatek niezwykły, więc na każdy dzień miesiąca jak spotęgować siły duchowe na każdy dzień. I tam są bardzo konkretne rady psychologiczno-duchowe, bardzo króciutkie, takie krótkie wskazania, recepty na dany dzień. Na przykład świętuj dzień, świętuj dzień, w którym żyjesz, czy dzisiaj świętuj. Jak świętować, jak się radować, jak przebaczać, ale po prostu, czyli każdy dzień niesie za sobą taką porcję takiego, takich, takiego przybywania, dodawania sobie sił wewnętrznych, duchowych. Także dodatek do tej książki również jest taki, także mocno polecam.
<laughs> No polecamy, ponieważ <laughs> tak, tak i chodzi o to, żeby Radość w sercu w sobie pielęgnować i w sobie ciągle ją rozwijać.
I on się wiąże z radością. Tak, właśnie. Natomiast gdzie kupić nasze publikacje? Oczywiście my prowadzimy wydawnictwo Droga w naszej siedzibie, więc tutaj są do nabycia książki na miejscu, ale mamy też księgarnię internetową na naszej stronie, więc wydawnictwo droga kropka p l, w w w kropka wydawnictwo droga kropka p l, czy Dom Kultury Chrześcijańskiej, czy Akademia, jak się wpisze. Więc tam można kupić w formie papierowej czy e-book, więc, więc zachęcam, zachęcam Państwa, proszę bardzo do skorzystania, taka jest możliwość.
Powoli kończymy nasz trzeci i ostatni odcinek rozmów przy kawie o życiu, rozwoju osobistym i o Bogu. Mam nadzieję, że w trakcie tych spotkań dowiedzieliście się Państwo dużo zarówno o mojej rozmówczyni Halinie Orłowskiej-Szpitalny, jej publikacjach, o których przed chwilą rozmawiałyśmy, a także o Akademii Rozwoju Człowieka. To już rzeczywiście na tym postawimy kropkę podczas tego spotkania. Dziękuję Ci bardzo, Halinko. To był niezwykle interesujący i inspirujący czas. Pewien amerykański generał powiedział kiedyś, że jeśli każdego dnia rano pościelemy łóżko, to każde kolejne zadanie będzie nam łatwiej wykonać. Liczy się bowiem ten pierwszy krok. Namawiamy więc naszych widzów do zrobienia tego pierwszego kroku ku lepszemu, szczęśliwemu i spełnionemu życiu. Dziękuję bardzo, Halinko. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo, Marzenko, i dziękuję również Państwu. Dziękuję bardzo.